Dzisiejsze spotkanie jest jakby spotkaniem inaugurującym projekt Śląskie Sprawniej. Ta inauguracja jakby odbywa się u jednego z partnerów, czyli na terenie miasta Żory. Uczestniczy w inauguracji drugi partner, czyli powiat Zawiercie, a także lider projektu, czyli Urząd Marszałkowski, Wydział Europejskiego Funduszu Społecznego. Dzisiaj spotykamy się w gronie tych, którzy jakby przyczynili się do uruchomienia tego projektu na terenie Żor, bo zaprosiliśmy do udziału w dzisiejszym spotkaniu tych wszystkich, którzy podpisali to porozumienie przed rozpoczęciem projektu, tych 14 jednostek, które chcą wspólnie działać w takim kierunku, aby wypracować pewien model, który ma doprowadzić do wypracowania takiego systemu pracy polegającej na tym, aby stwarzać możliwości osobom niepełnosprawnym w zakresie ich aktywizacji, rehabilitacji zawodowej i rehabilitacji społecznej, a w perspektywie ma to prowadzić do stworzenia dla tych osób miejsc pracy, a samych tych osób niepełnosprawnych do przygotowania pod kątem podjęcia pracy.
Szanowni Państwo, to, że osoby niepełnosprawne są wśród nas, o tym wszyscy wiemy i to, że pokutuje też taki stereotyp osób biernych, czekających tylko wyłącznie na zasiłek, też do końca nie jest tezą nieprawdziwą. Natomiast to właśnie naszym zadaniem jest aktywizowanie tych osób niepełnosprawnych. Stąd też z takim projektem wspólnie w partnerstwie ruszyliśmy. Liczymy na to, że doprowadzimy go z pełną skutecznością do końca. Liczymy na to, że ten projekt przyczyni się do wypracowania dobrych praktyk w tym zakresie, rozwiązań systemowych dla całego tego systemu związanego z osobami niepełnosprawnymi i że na końcu tego projektu będziemy sobie mogli powiedzieć, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty. A ponieważ, Szanowni Państwo, nie należę do osób, które lubią długo przemawiać, oddam głos w tej chwili pani dyrektor Annie, która o tym projekcie też z pewnością i o meandrach całego tego projektu wie wszystko. Dziękuję.
Chciałam bardzo serdecznie podziękować no, tym naszym dwóm partnerom w tym projekcie, czyli zarówno tutaj miastu Żory, jak i powiatowi zawierciańskiemu, że w ogóle przyjęli tą propozycję wyjścia z pewnego rodzaju inicjatywą dotyczącą osób niepełnosprawnych pod kątem jakiegoś nowoczesnego, jakiegoś trochę bardziej innowacyjnego, może troszeczkę wyjścia ze schematów, które dotychczas były realizowane. Zbliża się nowa perspektywa 14-20, nowe środki Unii Europejskiej. Liczymy na to, że ten projekt będzie swego rodzaju dobrymi praktykami, które będą mogli być wykorzystane na ten okres, żeby ewentualnie pewnego rodzaju rekomendacje, pewnego rodzaju wytyczne, pewnego rodzaju zasady można było wdrożyć w ogóle na rzecz osób niepełnosprawnych dla projektów finansowanych z Europejskiego Funduszu Społecznego w przyszłej perspektywie. Dlaczego to jest tak ważne dla nas? No, chociażby z tego powodu, który było wspomniane, nikt nam nigdy nie zarzuci, że staramy się wymyślać zasady i procedury, których sami nie stosujemy, a jednak powiemy, że tak, <laughs> udało nam się, przetestowaliśmy z Państwem i na nas osobiście i niektóre zasady można wdrożyć, można wytyczne realizować i nie są one takie straszne. Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za przyjęcie przez Państwa zaproszenia do udziału w tym projekcie. Jestem pod dużym wrażeniem tutaj liczby osób, która została tutaj zaproszona i która przyjęła zaproszenie pana dyrektora, bo no nie ukrywam, że przyjaciele naszych partnerów są naszymi przyjaciółmi <laughs> i liczę bardzo szeroko na współpracę z Państwem w tym zakresie. I to nie tylko projekt, to jest jakby pewne ramy, tak? Projekt to pewnego rodzaju formuła, która ma swój budżet, swój harmonogram, swój cykl projektowy, który jest realizowany, ale ja liczę na to bardzo, że projekt to przede wszystkim ludzie. Europejski Fundusz Społeczny to inwestowanie w człowieka, tak? Człowiek najlepsza inwestycja jest hasłem przewodnim tej perspektywy programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Osoby niepełnosprawne jako pewien wycinek, można powiedzieć, że tak brzydko ujmę, ale wycinek pewien uczestników, których otaczamy pewnym wsparciem, według nas w dalszym ciągu wymaga trochę może reorganizowania systemu, trochę może spojrzenia z boku na system, wsparcia, który do tej pory był realizowany. I pomimo też również pewnych ram prawnych, które nas trzymają, bo tego na niektóre rzeczy wpływu nie mamy, chociaż uważam, że z drugiej strony zawsze to kropla drąży kamień i czasami małe, małe inicjatywy oddolne, wbrew pozorom czasami potrafią ruszyć całą cegłę, cały kamień, który później się toczy w całym naszym kraju. Nie ukrywam, że duże nadzieje pokładamy w tym projekcie, duże nadzieje co do tego, że uda nam się zrealizować i te indywidualne cele każdej osoby, którą będziemy wspierać w tym projekcie, i nasze cele takie instytucjonalne, systemowe, które może zaowocują w przyszłości bardziej dobranymi projektami, bardziej dobranym wsparciem dla potrzeb właśnie osób niepełnosprawnych.